Witajcie, witajcie, ludziska. Niedziela. Na temat pogody nic nie będę mówił, bo wszystko widać, nie? Chyba że u was nie widać. Pada, ciągle pada. Zimno, pada. Totalny syf. Dzisiaj. Niedziela, niedziela. Znaczy, przepraszam, sobota, sobota. Wyobraźcie sobie, że już zdążyłem być na zakupach. Babcia dzisiaj sobie zażyczyła kurczaka z rożna, co jej się wcześniej nie zdarzało. Zaczyna się rozbujać, zaczyna się rozbuiwać, jak się to mówi. Zaczyna dostawać szwągu babcia. Zdrowieje. Wraca do zdrowia. Ma apetyty różne, a Kęsicki musi wszystkie życzenia babuni spełniać. Bo od tego tu jest. I bardzo dobrze. Niech se babunia je. Dzisiaj kurczaczka zjadła pół. Znaczy, skłamałbym, gdybym powiedział, że zjadła pół kurczaka, bo nie zjadła pół. Zjadła tak pałeczkę, trochę skubnęła piersiontek, skrzydełko całe wrąbała i pół kurczaka oczywiście drugie było dla Pietrka. Pietrek też wsunął, oczywiście też nie całego. Teraz do babci przyszła koleżanka. Koleżanka z kwiatkami. Ładna pani. Przyniosła róże, tulipany. Poustawialiśmy kwiatki w pokoju, bardzo ładnie to wygląda. Świeże kwiatusie. Od razu weselej. Ale pogoda nie nastraja do optymizmu, kochani. No, jak to Hamburg? Hamburg, powiem wam, że zawsze mi się kojarzył z taką syfiastą pogodą. Hanower piękny, słoneczny, cieplutki, a Hamburg syf. I ciągle tu wieje, kurde. Chociaż miasto jak miasto, no. Tutaj jest troszeczkę więcej obywateli innej narodowości, jak to się mówi. Bo jest, z tego co słyszałem i co zdążyłem przeczytać, to słuchajcie, jest 67% nie Niemców w Hamburgu. Po prostu opanowali Hamburg totalnie. O ile wiem, już mają swoich ludzi w Radzie Miasta, w zarządzie miasta. Także powiem wam, w Hamburgu <laughs> ciężko o Niemca. Zostało jeszcze paru tam bidoków, ale niewiele ich jest.
No i co, babunia? Babunia wesoła, coraz więcej rzeczy robi, coraz bardziej aktywna. Wczoraj sama sobie poszła na rolatorku na sofę usiąść. Ja byłem w tym czasie byłem na poczcie i w moim banku musiałem pozałatwiać sprawy. Ty przychodzę, a babci w łóżku nie ma. Mówię, o słodka godzino, gdzie nasza babcia się podziała? A babcia se siedzi, kiwa mi ze sofy, tam oparcie takie wysokie, to jej nie było widać. Kiwa mi ze sofy, że tu jest. I się śmieje, że sama se poszła, jaka dumna. Poduszkę se sama podłożyła, wszystko sobie zorganizowała sama. Coraz silniejsza jest w nogach, tam fizjoterapeutka przychodzi, nóżki masuje, także ona, myślę, że wróci do zdrowia i będzie w pełni formy. Będzie gotowa, za miesiąc będzie gotowa na nową operację. Miejmy nadzieję, że to już będzie ostatnia jej operacja. Ja tu prawdopodobnie wrócę po tej operacji drugiej babci. Tak mi się wydaje, bo mi coś przebąkiwała, czy bym przyjechał jak coś. Ja mówię, pewnie, kochaneczko, droga, dzwoń. Bez krępacji. Kesicki da radę i przyjedzie. Pomknie jak strzała do babci z powrotem. Bo sztela fajna. Absorbująca, bo w dzień to tam nie za bardzo jest kiedy posiedzieć nawet. Bo babcia ciągle woła, woła, coś tam potrzebuje, a to ciasteczko, a to to, a to tamto, a to siamto, a to owamto, ciągle coś potrzebuje, a to poduszeczkę poprawić, a to pomóc jej troszeczkę wyżej usiąść i tak dalej, i tak dalej, ale nie ma stricte roboty przy niej, nie? Bo ona się sama ogarnia, sama się myje, sama się czesze, sama myje ząbki, wszystko robi sama. Golić nie trzeba. <laughs> Jak miałem dziadków, to musiałem dziadków golić, nie? Czy elektrycznie, czy ręcznie. Trzeba było golić. A tu nie trzeba na szczęście. Bo babci jeszcze broda nie rośnie. Także spoko jest. No. Dzisiaj jest 16, 16, 16. Sobota, sobota. No i co? Jest po obiedzie, więc chwilę spokoju. Babcia teraz jest zajęta, bo z koleżanką sobie będzie tam gwarzyć, gaworzyć o różnych babskich sprawach. To Kesicki ma trochę czasu dla siebie. Poszedłbym gdzieś na spacer, ale w taką pogodę, no to gdzie pójdę? Zaraz mnie przemoczy, będę mokry, będzie mi zimno i no i tyle, no. Pogoda jest... Nie, ja nie lubię, ojeju, ludzie, kochani, moi drodzy, jak ja nie lubię takiej pogody. Jest wilgotno, mokro, pada, jeszcze do tego wieje i jest zimno. O jesteś, tragedia.
Powiem wam, że nawet jechać na zakupy w taką pogodę to jest nie za bardzo. Leje, trzeba wysiąść z tego samochodu, przemoczyć się przez tą chwilę, ten wózek, tu najpierw trzeba park placu poszukać, bo to ja dzisiaj byłem wcześniej, to było dużo ludzi w sklepie. No jak już się wejdzie do sklepu, to pół bidy, ale człowiek jest mokry, taki cały wilgotny, przemoczony, nie lubię, tu się pod szyją klei. Niedobrze, niedobrze. <laughs> Nie lubię takiego czegoś. Ale ogólnie jest nieźle, żyjemy, żyjemy i działamy dalej. Się kasę zarabia, to najważniejsze, <clears throat> bo w domu, w Polsce naszej kochanej, tam niestety ani złotówki się nie wysiedzi. Tu jak się jest w Niemczech, to się zarabia, się pracuje, robi się to samo, co by się robiło w domu praktycznie, no może trochę mniej, może trochę więcej niż w domu, ale też człowiek musi rano wstać, posprzątać, coś tam zrobić, ogarnąć chałupę i to samo się tu robi, tam nie ma wielkiej różnicy. Babcia oprzątnąć, żadna sprawa, a są za to pieniądze, a w Polsce pieniędzy nie ma. W Polsce się tylko wydaje. W Polsce jak się jedzie, zresztą moje koleżanki i koledzy po fachu to wiedzą, nie? Zarobi się pieniądze, a w Polsce się, kurczę, moment wyda, miesiąc pieniędzy nie ma. Bo już niestety taniocha się w Polsce skończyła. W tej chwili, słuchajcie, jak się jedzie, jak się wraca do Polski, idzie się do sklepu, się okazuje, że ceny w większości artykułów spożywczych w hipermarketach mają takie same ceny jak w Niemczech. Porównywalne. Nie ma taniochy już. Teraz praktycznie zakupy za dwie stówki to jest takie na 4 dni. I z powrotem trzeba lecieć do sklepu. Nie ma cudów, to jest 50 euro. Ja czasami to mam wrażenie, że tutaj więcej za 50 euro kupię niż w Polsce. Ale może to tylko wrażenie, nie? Co prawda ja rok mieszkałem w Niemczech i po prostu przez ten rok bardzo, bardzo dużo się zmieniło. Ceny tak skoczyły diametralnie do góry, że matko kochana, ja to byłem w szoku. Jak szedłem pierwszy raz, słuchajcie, do sklepu, a to był Intermarché, no to słuchajcie, nie ma wielkiej różnicy w cenach. Tak jak przeleciałem po półkach, tak popatrzyłem, to to wszystko kosztuje praktycznie tak samo jak w Niemczech. Są oczywiście pewne rzeczy, które są tańsze, ale już ich niewiele zostało i podejrzewam, że jeszcze z rok czasu i cenowo zrównamy się z Niemcami, a płacę będziemy mieli 1/3.
Bo tutaj średnio Niemiec na normalnej posadzie zarabia 2, 2, 200, 2200 na rękę, euro oczywiście, czyli jakieś około 10 tysięcy złotych, może 9 tysięcy złotych. A u nas ile się zarabia? 3000? Jak ktoś zarabia 3, to ma dobrze, że 3 zarobi, nie? A powiedzcie mi, co za te 3000 można kupić? Nic. Także dzięki Panu Bogu Najwyższemu robota na opiece jest, ciągle i ciągle tej pracy nie brakuje. I fajnie, bo co fajniejsi ludzie, oczywiście wszyscy są fajni, ale no tutaj niestety jeszcze trzeba troszeczkę tego języka, trochę umiejętności, trochę praktyki nabrać. Można jechać do Niemiec i zarobić jakieś przyzwoite pieniądze, nie licząc na to, co się dzieje w Polsce, bo w Polsce to jest tragedia na rynku pracy, słuchajcie. Wszystko mnie tam przeraża, tak naprawdę. Tam powiem wam, że z kim nie rozmawiam, to każdy robi albo na umowę zlecenie, takie śmieciowe umowy same są, albo w ogóle bez umowy pracują. Nie wiem, co to za porządki. I nikt nad tym nie ma kontroli. Nikt, od lat już tak jest i nikt tego po prostu z tym nie zrobił jeszcze porządku. Do kiedy tak będzie, nie wiem, ale jak tak będzie dalej, no to nie może być dobrze w naszym kochanym kraju, w naszej kochanej ojczyźnie, którą wszyscy kochamy, ale niestety żyć tam jest ciężko. A szkoda. Ostatnio jak byłem w Polsce, słuchajcie, no to spotykam się, bo jak już przyjadę, a się zwiedzą znajomi, koledzy, koleżanki, przyjaciele, że jestem w Polsce, no to oczywiście praktycznie tydzień, czy nawet <laughs> 2 tygodnie, to ja ciągle dzień w dzień kogoś odwiedzam albo ktoś mnie odwiedza, gadamy, opowiadamy, wspominamy i tak dalej. No i powiem wam, ostatnio rozmawiałem z moim kolegą, mniej więcej w takim wieku jak ja, zatrudnił się w firmie, 2 miesiące przepracował, obiecali, że dadzą umowę, oczywiście nie dali tej umowy i na końcu jeszcze mu nie zapłacili za ostatni miesiąc za robotę. I chłopak nie wie, co ma zrobić, nie? Bo nie ma żadnego papieru, żadnej podpórki na to, że tam pracował. Należy mu się 2800 zł, których nie otrzymał, został na lodzie, a dzieci, żona w domu i czekają, nie? Kiedy tata przyniesie pieniądze jakieś do chaty, a tu nic. Gościu pracował ciężko, uczciwie na stolarni i się okazało, że Nie dostał wynagrodzenia. I chodzi, prosi, upomina się i gówno to daje. Mają go gdzieś, nie odbierają telefonów, jak przyjedzie, to później, później, a prezesa nie ma, a kierownika nie ma, a kogoś tam wiecznie nie ma. Ja to mówię, słuchaj, niech ci pieniądze zostawią na stole i wtedy może ich nie być, bo ty nie potrzebujesz prezesa, czy dyrektora, czy kierownika, tylko potrzebujesz kasę, nie? Niech ci zostawią kasę i niech sobie fruwają, taka wymówka typu, że kogoś tam nie ma, ciągle kogoś nie ma. A to dyrektor w szpitalu, a to to, a kogo to obchodzi, kurwa, że się tak wyrażę, przepraszam. Ludzie, zastanówcie się nad sobą, jaki wy bandycki proceder uprawiacie. Nie płacicie ludziom za pracę? Przecież to jest złodziejstwo. To jest złodziejstwo, za to się powinno iść do więzienia. Nieraz to powtarzałem i ciągle będę to powtarzał. Oszustom na pochybel. Oszustów trzeba zakuwać w dyby na rynku głównym. Taki wielki napój oszust i taką skrzynkę zgniłych pomidorów albo jakichś byle owoców z Lidla takich przeterminowanych i rzucać w nich. I tak powinien 4 dni skurwisyn stać na rynku i powinni w niego ludzie pomidorami rzucać. Tak powinno być. Powinno się to piętnować. Publicznie się powinno to piętnować. W Szwecji jeszcze do niedawna, bo do XIX wieku złodziejom i oszustom ucinali łapę prawą. I bardzo dobrze. Jak ktoś nie miał prawej ręki, to od razu było wiadomo, że to oszust. Już był napiętnowany na całe życie. I prawidłowo, i tak powinno być. Powinni piętnować w ten sposób do tej pory. Ja uważam, że takie radykalne rozwiązania są najlepsze, bo to jest nauczka dla innych. Bo drugi, jak zobaczy, że ten ma tak, a tak, że został tak, a tak ukarany, to się zastanowi i nie będzie oszukiwał może. A tak to każdemu wolno. I to wszystko uchodzi na sucho, słuchajcie. Te oszustwa, to kłamanie, to niepłacenie za pracę, to wszystko uchodzi na sucho w Polsce. Za to nikt nie ponosi konsekwencji. Chodzą biedni ludzie, później się dziwić, no rynek pracy jest taki, a taki, ludzie nie chcą pracować. No kurwa, jak mają pracować? Jak idzie facet do roboty, on nie jest pewny, czy on wypłatę dostanie. To jak ma pracować? To gdzie ma iść do tej pracy? A młodzi żadnych perspektyw nie mają. Przyjmę, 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 ale z praktyką. No to gdzie młody człowiek po szkole ma nabrać praktyki, jak go nikt nie chce do roboty przyjąć? To gdzie ma tej praktyki nabyć? To siedzi w domu na łbie u rodziców i nic nie robi, bo nie znajdzie pracy. To idzie na lewo gdzieś, na budowę, na to, bez umowy i robi na to bez tej umowy. Bez ubezpieczenia, bez niczego. W razie wypadku, w razie czegoś, koniec, kropka, leży, kwiczy. Taka ma być polityka w kraju Unii Europejskiej. My do Unii należymy. Nie wiem, po co my należymy do tej Unii, skoro się takie rzeczy dzieją.
Unia to jedyne, co zrobiła, to zniszczyła całe rolnictwo w Polsce i gnębi rolników naszych, co mi się bardzo nie podoba. I to powinno być naprawdę w jakiś sposób uregulowane. Rolnicy powinni z widłami, kurwa, i z toporkami wyjść na ulicę i tym chujom, którzy o tym decydują, powinni łby poucinać. Rolnik nie może świni zabić, rolnik nie może kur trzymać, rolnik nie może, kurwa, siać swojego zboża, nic nie wolno rolnikowi. No to co wy, do czego wy chcecie doprowadzić w przyszłości? Dobra, koniec tego, bo naprawdę aż mi... Staram się nie zajmować polityką i tak dalej, ale jak sobie o tym wszystkim pomyślę, jak oni niszczą ten nasz kraj biedny, to mi się niedobrze robi. A polski naród jest pracowity, polski naród jest zaradny i pracowity. Tylko pozwólcie, kurwa, ludziom żyć. Pozwólcie im żyć, pozwólcie im pracować spokojnie, pozwólcie im zarabiać, pozwólcie rolnikom handlować swoimi płodami rolnymi. A nie, kurwa, muszą sprzedać do skupu, czy gdzieś rolnikowi nie wolno handlować. No ludzie, jak? Tutaj bauery wyjeżdżają, w czwartek są targi, ustawiają się stragany swoje, sprzedają swoje ziemniaki, swoją kapustę, swoje warzywa, wszystko swoje sprzedają i to nie za tanie pieniądze i zarabiają przyzwoitą kasę i im wszystkim wolno, nikt im nie blokuje życia, nikt im nie blokuje możliwości rozwoju. A w Polsce? W Polsce się momentalnie się blokuje wszystko. Rolnikowi nic nie wolno. To co ten biedny rolnik ma zrobić? Unia przyszła, narobiła bałaganu i tyle. Ale <clears throat> kwestie, kurczę, stosunku pracy w Polsce to nie potrafią uregulować tego, nie? Żeby były umowy. Zlikwidować te, kurwa, wszystkie umowy zlecenia, te wszystkie umowy o dzieło, pierdoły. Chcesz zatrudnić pracownika, chcesz mieć, to go zatrudnij legalnie. Płać mu ubezpieczenie i wszystko mu płać, tak jak jest w Niemczech, a nie umowa zlecenie. Komu co z tego, z jakąś umową zlecenie, to się do renty nie liczy, do emerytury się nie liczy, do lat pracy się nie liczy. Do dupy to jest. A co będzie za parę lat? Jak ci ludzie, którzy teraz całe życie pracują na lewo, nie wyrobią sobie żadnych świadczeń i co? Na starość zostaną bez rent, bez emerytur, bez świadczeń, bez niczego. I co? Będą masowe, nie wiem, chyba samobójstwa. Dożyje 50 czy 60 lat, powiem, no kurwa, trzeba skoczyć na linę, bo no nie ma perspektyw, nie ma za co żyć. Chory jestem, nie mam siły do roboty, nikt mi jeść za darmo nie da. No i cześć, i do widzenia. I tak się to skończy.
Tylko patrzeć, jak tak będzie. Oj, o, przerażenie, normalnie przerażenie bierze na to wszystko, kochani. I niestety od tylu lat nikt, kurczę, temu nie zaradził. Rządy się zmieniały, rządzący się zmieniali, co chwilę inny kutas rządzi, co chwilę inny kutas, kurwa, zamiast coś dla Polski zrobić, dla ludzi, to on tylko zagarnie pod siebie przez te 4 lata, się nachapie, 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 idzie w cholerę. I następny przychodzi, po nim ten bałagan przejmuje i nie martwi się, on nie będzie, kurde, sprzątał tego bałaganu, bo on tego nie narobił. On przyszedł, żeby się nachapać. Pcha się do rządu, do Sejmu, do Senatu po to, żeby się nachapać, a nie żeby coś zrobić dla Polski. Jakby były pensje takie o 5000 złotych ma parlamentarzysta, czy jakiś tam chuj w rządzie, ma po 500 zł, po 5000 i wtedy może by przyszli ludzie, którzy rzeczywiście by coś robili. No ale jak oni mają po 30, po 40, po 50 tysięcy miesięcznie, no to co? No po co on się będzie starał? On szuka układów, on dorwie się do koryta i on w tym korycie szuka układów i patrzy, żeby jak najwięcej z tego koryta zeżreć. A nie dla ludzi coś robi. A ludziom jak było chujowo, takim jest chujowo. I odkąd ja pamiętam i odkąd żyję, odkąd mam jaką taką świadomość w głowie, odkąd pamiętam, zawsze było chujowo. Zawsze. Może za komuny było lepiej. Coraz więcej osób się w ten sposób wypowiada, że za komuny było lepiej. I na tym kończę mój wywód polityczny na dzień dzisiejszy. Ponarzekałem, ponarzekałem, ale chyba myślicie tak samo jak ja. Myślę, że myślicie podobnie. Jak tak, to dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie i jak temu cholera zaradzić. Kurczę, może trzeba by było jakąś małą wojnę przeprowadzić, wyjść na ulicę, strajk zrobić, tak jak to było za Solidarności i powypierdalać tych wszystkich bambaryłowców z rządu, którzy nam Polskę sprzedają i rozkradają. Na razie, peace, love and little coffee. Cześć.